Ludzie się dziwią, że w tym wiaderku kąpiemy dzieci. Marysia ma już dwa latka i kąpiemy ją oczywiście w wanience. I tak naprawdę Marysię kąpaliśmy od początku w wanience. I przy nowym maluszku chcemy spróbować w wiaderku. Podobno jest to bezpieczne i wygodne dla obu stron. Prawdopodobnie w tym wiaderku maluszek będzie się kąpać do około szóstego miesiąca życia. Natomiast to często zależy od tego właśnie, czy już siedzi i tak dalej. Zobaczymy, jak będzie mu wygodnie, to będziemy się tu kąpać. Jak mniej więcej wygląda kąpiel dziecka w wiaderku i generalnie będziemy się tego uczyć jeszcze. Natomiast to wygląda mniej więcej tak, że dziecko się tak trzyma i kąpie. Chociaż nie wiem, czy z tej strony, czy z tej. Możecie dać w komentarzu, jeżeli macie jakieś rady, ale... Dobrze, no to będziesz kąpać lalę, tak? Ale tak naprawdę my jesteśmy dopiero przed nauką kąpieli w wiaderku. Jak będziemy już e, ogarniać, to zrobimy na pewno filmik.
Mateusz będzie się uczył, jak ja będę w szpitalu. Bo to będzie twoje zadanie.
<laughs>